Witam wszystkich, z tej strony Wujaszek, kontynuujemy Wolfensteina.
So what's going on here? Where is everyone? Half the castle guard is missing.
Jesteśmy na poziomie drugim.
That's because the Major just doubled the guard around the
Dobra, po cichaczu sprzątnęliśmy jakiegoś
Sounds like a bad case of nerves to me. Have you seen the Major lately? He looks positively worried.
wysoko postawionego oficera.
I know. According to Otto, he and Frau von Bülow had some big disagreement over security.
Okej, tu jest jakaś wajcha.
Supposedly really shook him up.
Coś tam się przestawiło.
That's understandable. She's about as disagreeable as they come. I'll say. Well, I'll see you later.
Tutaj pewnie do tego pomieszczenia, tylko trzeba będzie jeszcze jedno coś tam uruchomić.
I've got to go polish my weapon.
No i teraz idziemy ciąg dalszy, gdzie za chwilę pewnie się włączy alarm.
Is someone there?
Tak jest. Ale poleciał. No już uruchomili ten alarm. Dobra. Tam można iść na dół. Dobra. O kurczę. Dobra. Ale mi wpakował, no. Teraz menda dostała niemiecka. Dobra, trzeba iść szybko wyłączyć ten alarm. Dobra, tu sobie pozbieram wszystko, co jest do zebrania. Ale go nie trafiłem, no. Dobra, jeden jest mniej. Teraz trzeba patrzeć, gdzie oni są następni. No właśnie, tam był. Tu na razie nie ma nikogo. Doładujemy sobie. A tu jest zamknięte? Zbieram, idziemy najpierw tutaj na dół.
A, to jest wejście z powrotem, okej, tam skąd przyszedłem. Dobra, dostał oficerek. To jest wyłączone. Teraz idziemy tutaj. Tam ktoś jest? <clears throat> Jest. Jeszcze mi wpakował porządnie. Dobra. I tu jest jakaś wajcha. Dobra. Z buta ją przełączyłem i tyle. Dobra, coś tu zostało? Jest. Amunicja. Bierzemy amunicję. Tu jest jakiś list. Dobra, czyli tu byłem, tu byłem. Teraz idziemy jeszcze tam. To jedno pomieszczenie zobaczyć. Jest, dobra. Okej, mamy apteczkę. 96. Dobra, to już chyba się raczej nie będę wracał. Stówka. I teraz tak, miałem wyjść tam. Tak. Czyli tutaj. O właśnie, i to pomieszczenie się otwarło. Tu mamy tak, granaty. Amunicja się przyda. Tu nic nie ma. Dobra, tu przyszliśmy, idziemy dalej. Aha, tu są apteczki, dobra. Tu nic nie ma w tym pomieszczeniu. Lecimy dalej. Gdzieś się drzwi otwarły. Tu. No halt i halt mi krzyczy.
Dobra, dwoje drzwi, tu i tu. Idziemy najpierw tu. Dobra, tu nic nie ma. O, tu mamy hełm. Zwiększona odporność. A to jest to samo? Aha, tu jest zamknięte. Czyli tylko od tamtej strony pewnie da się wejść. Ale mnie drzwi przyczasnęły. Tak, czyli to będzie... Tak, czyli tu gdzie przyszliśmy, to jest to samo. Okej.
<sighs> What? Will someone please explain to me why it takes two of us to guard some dusty old wine bottles?
Tam jest jeszcze jeden. Czy ta menda poleciała? No już go nie ma. Tutaj jest łapka. Tylko pytanie, jak to się otwiera, to ja nie mam zielonego pojęcia. Jak ktoś wie, to dziękuję za podpowiedź. Ale go trafiłem jak normalnie kulą w płot. Dobra. Trzeba wyłączyć ten przebrzydły alarm. Pięknie tam coś wybuchło. Jeszcze są te mędy. Dobra. Tu trochę ściany nam powyrywało. Dobra, tu się wyłącza bynajmniej. Nie wyłącza, tylko wyłącza. Dobra. Tu już mamy. Tu będzie sekretne. Gdzieś wiem, że było, ale nie wiem gdzie. Nie to, o właśnie. Dobra, sztabki żeśmy znaleźli.
Czekajcie, gdzie ja tu muszę iść? Aha, tu, to jest to samo w zasadzie. Tak, tu wchodziliśmy. Tu jest to samo. Tutaj jest tylko, co tu mamy? Granaty. Tu jest broń. Dobra, 296 amunicji posiadam. I teraz tak, tu, tu. Czyli byśmy musieli iść tu. Tu jest zamknięte. O, i tu jest fajne pomieszczenie. Tędy będziemy wychodzić z powrotem, tylko trzeba rozwalić tą ścianę. O właśnie. I mamy sekretne pomieszczenie. Zobaczcie, jaki piękny relikt. Dobra, zwiększona odporność, 300 amunicji. I tu chyba nic więcej nie było. Tak jest. O, i tu można sobie otworzyć. I te wrota się otwierają. Dobra, czyli to mamy, to mamy. Tu przyszliśmy. I teraz idziemy tutaj do góry.
What's going on in here?
Dobra. Okej, tu jakieś notatki są znowu. To jest tak, gdzie musimy iść? Tu.
He's over there! Unlock the gate!
Jeszcze gdzieś jedna menda uciekła. Tam podejrzewam, że tam do góry uciekł. Dobra, tylko ja się tu zastanawiam, co oni tutaj chronili, bo tutaj nic nie ma kompletnie, oprócz tej broni, tej żywności.
Tu nic nie ma. Więc może gdzieś tu jest sekretne wejście, ale nie będę marnował czasu na to. A tu jest jeszcze coś. A, tu też jest. Dobra, tu nic więcej nie ma. Nic interesującego. Ale mi menda. Gdzie ta menda poszła? Dobra, idziemy po niego. Tu wszystkich wziąłem? Tak, dobra. Wszyscy sprzątnięci. Tam po 10 nie będę się wracał. Ja tylko sobie doładuję. Kurde, jeszcze spadłem ze schodów. Ja pindzielę. Co za menda jedna, no. Przebrzydła. No nie, no ten to zaraz mnie sprzątnie. Skąd on się tam wziął jeszcze jeden? Co za dziad. 38. Zginął? Nie, uciekł. Jeszcze uciekła menda. Dobra, muszę się wrócić po jakąś apteczkę.
Dobra, 68 chociaż jest. I tu jeszcze gdzieś było jedno tu. O. Dobra. I można iść na Niemca. A mam przeładowane? Mam, dobra. Tu do góry. Okej, załatwiony. Gdzie? Kurde, dobrze, <laughs> że spadłem z tego w zasadzie. Dobra. <laughs> Im dalsze poziomy, tym coraz gorzej będzie. Dobra, aha, to jest tam, gdzie byliśmy. I teraz tak, tu mamy dwoje drzwi. Nie, te są zamknięte. Znaczy drzwi atrapa, o, bym powiedział. Okej, dobra, znaleźliśmy 2 na 4 drzwi. Dwoje na 4 drzwi. Także jeśli macie jakieś pomysły, to piszcie, ale na dzisiaj wystarczy. Także dzięki bardzo, do usłyszenia, trzymajcie się, cześć.